13 marca, piątek, kronika numer 4 z mojego osiedlowego supermarketu. Dzieje się tak dużo i tak błyskawicznie następują zmiany, że trudno nadążyć i informacje, które wczoraj były ważne, dziś tą ważność tracą. Wczoraj wieczorem otrzymałam informację z Ministerstwa Spraw Zagranicznych Hiszpanii, że wszelkiego rodzaju podróże, które nie są podyktowane potrzebami wyższego rzędu, zdecydowanie się odradza. W tej chwili zdecydowanie łatwiej jest zrobić listę obiektów, które nie są zamknięte, niż te, które są zamykane. Zapewne słyszeliście już i o Sagrada Familia, o Camp Nou, o muzeach, o obiektach sportowych. Odwoływane są oczywiście wszelkiego rodzaju wydarzenia, spektakle, zamknięte są kina czy teatry. Co się dzieje na półkach sklepowych, bo tak naprawdę to dziś ta dzisiejsza kronika tego dotyczy. Podobno w Polsce świetnie na koronawirusa działa makaron, który znika błyskawicznie z półek. Tutaj, jak możecie zaobserwować, makaron jest, tak? Także nie ma żadnego problemu, w razie czego możemy Wam wysłać. Natomiast to, co Barcelończycy uznali za świetne narzędzie do walki z koronawirusem, to jest papier toaletowy, który błyskawicznie znika z półek i faktycznie jest to w tej chwili produkt, który trudno jest osiągnąć. Jak widzicie, są serwetki, w razie czego można zamiast papieru toaletowego użyć serwetki. Ale tutaj właśnie już dochodzimy do półki, gdzie brakuje pewnego towaru i to jest właśnie półka, gdzie powinien się znaleźć papier toaletowy. Podobno mają być dostawy. Zobaczymy. Zapewniają nas, że mamy jedzenia i wszelkich produktów pod dostatkiem. Także bądźmy dobrej myśli. Władze cały czas wzywają do tego, żeby zachowywać się odpowiedzialnie, żeby nie odpowiedzialnie za siebie, ale też za innych. Także staramy się faktycznie tak postępować. To, czego nie brakuje, a coś, co jest super ważne dla tego społeczeństwa śródziemnomorskiego, to jest wino. Jak widzicie, półki są pełne. To tyle na dzisiaj z osiedlowego supermarketu. Agata Sosnowska.